Niektórzy święci mówią o tym tak bardzo pokornie, że chcieliby być osiołkami Pana Jezusa. To znaczy na tyle pokorni, żeby się nie wywyższać, nie przysłaniać Jezusa, a być takim pomocnikiem, który spowoduje, że rozprzestrzenianie się Ewangelii, tej dobrej nowiny, która jest tak bardzo ludziom potrzebna, żeby to się wszystko odbywało. Ale prawdę powiedziawszy, nie jest łatwo być osiołkiem, ponieważ osiołek żyje na pustyni. To konie żyją na rozległych terenach, gdzie jest dużo trawy. Osiołek żyje tam, gdzie jest pustynia, tam, gdzie jest niewielka ilość jedzenia, tam, gdzie trzeba też orientować się w terenie. I okazuje się, że osiołki są zabierane przez karawany złożone z wielbłądów, ponieważ to osiołki mają w swoich uszach receptory, przy pomocy których potrafią rozpoznawać drogę, takie ośle GPS. I dlatego, jeżeli decydujemy się być pokornymi osiołkami Pana Jezusa, to zdajemy sobie sprawę z tego, że również my musimy dokonać pewnego wysiłku. Być osiołkiem to nie jest taka łatwa sprawa. Myślę, że być osiołkiem Pana Jezusa bardzo mocno zobowiązuje. Noblesse oblige.